Ten odcinek dedykuję Adze, Adriannie, NJ-owi i wszystkim queerowym osobom słuchającym mojego podcastu. Cieszę się, że ze mną jesteście. Witaj w 40. odcinku podcastu Przeczytane. Nazywam się Izabela Redelbach i opowiadam w nim o książkach, komiksach, a także poruszam inne tematy okołoczytelnicze. Oprócz tego podcastu prowadzę też grupę na Facebooku Klub Czytelnika Przeczytane oraz konto na Instagramie. Zapraszam najmocniej w oba te miejsca, linki znajdziesz w opisie. Dzisiejszy odcinek jest wyjątkowy, jak już pewnie wiesz po tytule, ponieważ nagrywam go z okazji Pride Month i w związku z tym, że bardzo chciałam nagrać taki odcinek z tej okazji, tak jak zrobiłam to zresztą rok temu, ale nie będę ukrywać, że nie mam na swoim koncie zbyt wielu przeczytanych książek właśnie o tej tematyce, no to stwierdziłam, że dzisiaj wyjątkowo poszerzę trochę temat tego odcinka i będzie nie tylko o książkach i komiksach. A więc o czym będzie? No to już musisz przekonać się słuchając. Pojawią się też tytuły, o których mówiłam w innych odcinkach. Wspomnę o nich krótko, ponieważ chciałabym zebrać wszystko, absolutnie wszystkie queerowe polecanki, jakie mam i jakie chciałabym Ci polecić. Więc nie przedłużając, bo mam wrażenie, że ten odcinek już i tak może wyjść bardzo długi, ale przekonamy się, zaczynam. Pierwsza i jedyna książka, o której chcę powiedzieć, to pewnie książka, którą dobrze znasz, jeżeli słuchasz mnie regularnie, a mianowicie Red, White and Royal Blue. Ja o tej książce nagrałam cały odcinek, jest to odcinek numer 20, ale dla krótkiego przypomnienia. Jest to wspaniały, piękny, komediowy romans pomiędzy księciem brytyjskim, Henrym, oraz pierwszym synem Stanów Zjednoczonych, Alexem, który ten romans zaczyna się oczywiście od wzajemnej niechęci oraz od wspólnego wylądowania w torcie weselnym. No i jest to książka, która ma cudownych, wspaniałych bohaterów i niesamowitą chemię między nimi i to nie tylko między tymi głównymi bohaterami, ale też pomiędzy innymi i bardzo fajnie przedstawia relacje nie tylko te romantyczne, ale też rodzinne czy przyjaźnie. Ma naprawdę fajnie zarysowany świat, sporo, sporo humoru, a jednocześnie przemyca też trochę na temat problemów, z którymi mierzy się społeczeństwo w Stanach. No i przede wszystkim ma w swojej fabule pierwszą prezydentkę USA, która jest absolutnie boska i ma genialną relację ze swoim synem. Jest to odcinek 20. Odsyłam do niego po więcej. Ja naprawdę mogłabym się niesamowicie teraz rozgadać na temat tej książki, ale już raz to zrobiłam. Także ciekawych odsyłam do 20 odcinka i lecimy dalej. To była, jak już wspomniałam, jedyna książka w tym zestawieniu. A teraz przejdę do komiksów, a raczej konkretnie do mang. I ich będzie zdecydowanie więcej, od razu mówię, bo też przeczytałam trochę mang w swoim życiu i nawet całkiem sporo takich, które skupiają się zwłaszcza na boys love, także mam rzeczy do polecenia. Natomiast chciałam jeszcze na początku zaznaczyć, że właśnie mang o tej tematyce, czy to boys love, czy girls love, jest masa. Natomiast z nimi jest taki problem, że Japonia jest jednak dość konserwatywnym krajem, wbrew pozorom. I też mam wrażenie, że przez to jest to kraj pełen stereotypów i uprzedzeń i w bardzo ambiwalentny sposób ludzie tam podchodzą do inności. I o ile w mangach i też zresztą anime bardzo często pojawiają się postacie nieheteronormatywne, czy nawet niebinarne, to nie jest rzadkość, ale to jest często pokazywane bardzo stereotypowo i albo są tam faceci o wyglądzie mniej lub bardziej kobiecym, co jest niekończącym się powodem do żartów i śmieszków, albo są to mangi właśnie z gatunku boys love, gdzie niby jest dwóch facetów, ale tak naprawdę jeden z nich jest w takiej roli typowo kobiecej, uległej i w praktyce jest to właściwie romans hetero, tylko z dużą ilością seksu, więc taki trochę, można powiedzieć, erotyk kierowany głównie do kobiet. Albo są to mangi z gatunku girls love, czyli yuri, które są z kolei bardziej erotykiem kierowanym do mężczyzn. Przynajmniej takie jest moje wrażenie. Oczywiście ten rynek jest dużo bardziej zróżnicowany, ale to są takie trendy bardzo wiodące, które można najłatwiej spotkać i dlatego o tym mówię. Natomiast są też historie lepsze, bardziej realistyczne, bardziej poważne i lepiej podchodzące do tematu i o takich właśnie chciałam tutaj wspomnieć. Pierwszy tytuł to Usłyszeć ciepło słońca. I tak, to jest polski tytuł, dlatego że manga została wydana w Polsce, bodajże przez wydawnictwo Dango. Jest to naprawdę fajna, lekka i ciepła historia. Opowiada o niedosłyszącym chłopaku, Koheju, który właśnie z powodu swojego niedosłuchu ma trochę problemów w życiu na co dzień i w pewnym momencie pojawia się w jego życiu Taichi, który postanawia pomóc swojemu koledze właśnie w takim codziennym funkcjonowaniu. No i z czasem między nimi zaczyna się rodzić coś więcej. I tak jak mówię, jest to naprawdę fajna, taka lekka, ale też ciepła i nawet lekko wzruszająca historia. To jest manga, która właściwie najpierw była jednotomówką, Ale później, jak już odniosła dosyć spory sukces, to wyszły jeszcze 3 tomiki i chyba jeszcze później też coś. I chcę zaznaczyć tutaj, że ja czytałam tylko tą jedną tomówkę, cały czas się zabieram do tych kolejnych części, ale no jakoś nie idzie mi to, muszę w końcu je zamówić. Natomiast te kolejne części powstały po czasie, kiedy manga zyskała popularność, tak jak powiedziałam, więc ten jeden tomik tak naprawdę stanowi taką dosyć zamkniętą całość i można spokojnie sięgnąć tylko po niego, na przykład zobaczyć, czy to się w ogóle spodoba i wtedy ewentualnie po resztę. No jak mówię, ja też czytałam tylko tą jedną i świetnie ją wspominam, ale w planach mam kolejne. Druga manga, również jednotomikowa, nosi tytuł Labirynt uczuć. Jest to też taka prosta historia o dwóch mężczyznach, którzy pracują w jednej firmie. No i w pewnym momencie niespodziewanie zaczyna łączyć ich coś więcej. Jest to też taka typowa obyczajówka, ale ma taki lekko dramatyczny rys, dlatego że tam wchodzi w grę jakaś tam trauma związana ze związkami w przeszłości, którą trzeba troszeczkę rozplątać. Ale całość jest dobrze poprowadzona, z całkiem takimi ciekawymi, dobrze zarysowanymi bohaterami. Oczywiście w jednym tomiku nie da się zrobić nie wiadomo jak zawiłej fabuły albo nie wiadomo jak rozbudowanych bohaterów, ale właśnie w tej formule jednego tomiku bardzo fajnie to tutaj zostało zrealizowane na tyle, na ile się dało. Też ten tomik nie jest cienki, więc też bardzo polecam. Można powiedzieć, że ta historia jest taka troszkę dojrzalsza, bo też bohaterowie są już dorosłymi, pracującymi ludźmi. W tej pierwszej mandze Usłyszeć ciepło słońca byli to studenci. Trzecim romansem z gatunku Boys Love jest Seven Days i jest to historia składająca się z dwóch tomików. I tym razem inna jeszcze grupa wiekowa, byli studenci, byli dorośli młodzi mężczyźni, a teraz mamy licealistów. Ogólnie pomysł na tą historię jest całkiem ciekawy, dlatego że mamy tu bohatera, który się nazywa Seryu, który za każdym razem, kiedy jakaś dziewczyna proponuje mu rozpoczęcie relacji, no zgadza się i zaczyna się z nią umawiać. I trwa to tydzień, czyli 7 dni. Po czym po upływie tego czasu bohater stwierdza, że się w niej nie zakochał, zrywa z nią i cała ta gra zaczyna się na nowo. I można by pomyśleć, że ten bohater tak sobie pogrywa, jest takim playboyem i tak dalej, ale to nie jest prawda, dlatego że on naprawdę przez ten tydzień się w te relacje angażuje i tak jakby robi wszystko, żeby tej swojej nowej dziewczynie sprawić przyjemność, z nieba przychylić, lepiej ją poznać, ale jego celem jest się zakochać, a jako że mu to nie wychodzi, to się nie dzieje, no to kończy relację i próbuje z następną. No i pewnego dnia drugi bohater, który się nazywa Shino, Tak trochę z głupa pyta kolegi, czy nie zacznie z nim chodzić. No i okazuje się, że Seryu zaczyna to traktować zupełnie na poważnie, no i tak się ten ich wspólny tydzień rozpoczyna. Ta manga też jest taka lekka, jest też taka bardzo subtelna, wyważona, ale ma też w sobie to coś i zdecydowanie wciąga. Uważam, że fajnie zarysowano tutaj relacje między chłopakami, mimo że nie było na to zbyt wiele czasu i dosyć jakby dużo udało się tutaj w te 7 dni, bo też cała fabuła trwa 7 dni, włożyć i nawet jeszcze są inne całkiem dobrze zarysowane w tej historii postaci. Także też polecam. Kolejna manga, o której chcę powiedzieć, to też historia, którą pewnie znasz już z mojego podcastu, bo mówiłam o niej szerzej w 7. odcinku, właśnie w ubiegłym roku z okazji również Pride Month. W ogóle to było rok temu, także trochę czasu minęło. W każdym razie, jeśli Ciebie ta historia zaciekawi, to Cię zapraszam do tego 7. odcinka. I Mąż mojego brata, wbrew pozorom, to wcale nie jest romans. To jest bardzo fajna, ciekawa, wzruszająca, też trochę edukacyjna historia obyczajowa z takim lekkim, dramatycznym rysem, ale bardzo lekkim i ma 4 tomiki. I chodzi tutaj o to, że jednym z głównych bohaterów jest Mike. I Mike był mężem brata głównego bohatera mangi, który nazywa się Yaichi. No i Mike i ten brat Yaichiego, którego imienia teraz nie pamiętam, poznali się i mieszkali w Kanadzie. I byli parą przez wiele lat, wzięli właśnie też ślub. Jednak brat Yaichiego i partner Mike'a, mąż Mike'a, zmarł nieco przed rozpoczęciem się akcji mangi. Z kolei Yaichi jest po rozwodzie i wychowuje samotnie córeczkę Kanę. I też on od wielu lat się ze swoim bratem nie widział, nie widział się z nim przez wiele lat przed jego śmiercią i też dlatego nigdy nie poznał Majka, ani też nie odwiedzał brata w Kanadzie. No i właśnie ten Mike pewnego dnia przyjeżdża z wizytą do Yaichiego i Kany, ponieważ zawsze chciał zobaczyć Japonię i poznać rodzinę swojego męża. Zresztą mieli takie wspólne plany, no ale nie zdążyli tego zrobić. Tak się zaczyna ta właśnie ciepła, wzruszająca i naprawdę bardzo rodzinna historia, którą mega polecam. Ona ma też taki edukacyjny rys, dlatego że Yaichi jest osadzony dosyć mocno w tych stereotypach na temat związków homoseksualnych, więc on wraz ze swoją córką, która jest małym dzieckiem, które jeszcze tych stereotypów jest pozbawione i, że tak powiem, mówi co myśli wprost i w ogóle nie ma takiego myślenia schematami jak dorośli, też mu on jakby to pomaga, więc on razem z tą córką jakby na nowo uczy się patrzeć na te kwestie i też tak naprawdę trochę poprzez Majka zaczyna poznawać swojego brata, którego w sumie nie widział przez wiele, wiele lat, no i już nie będzie mógł spotkać. Także jeśli chcesz się dowiedzieć o tej historii więcej, zapraszam do 7. odcinka. Z mojej strony naprawdę ogromne, ogromne polecanko.
I bardzo zachęcam właśnie zwłaszcza do tej ostatniej mangi, żeby po nią sięgnąć, bo jeśli obawiasz się jakichś tam scen między dwoma mężczyznami, to właśnie tu ich nie ma, bo w ogóle nie o tym jest ta historia i można ją spokojnie przeczytać, a jeżeli ma się takie opory, to ona się do tego idealnie nadaje, bo właśnie pomaga spojrzeć inaczej na te kwestie. Także ogromnie polecam. I te wszystkie mangi, które wymieniłam, zresztą miały tytuły polskie, więc tak, zostały wydane w Polsce, są dostępne na naszym rynku. Natomiast ja chciałam jeszcze jako ostatnią mangową polecajkę polecić mangi autorstwa Kano Miyamoto. I one już niekoniecznie są dostępne u nas, natomiast ta autorka tworzy krótkie, 1 do 4 tomikowe serie obyczajowe, właśnie też z gatunku boys love. I one zazwyczaj są naprawdę takie jednocześnie ciepłe i takie zwyczajne. To znaczy tam nie dzieją się zwykle jakieś takie bardzo dramatyczne rzeczy, a jednak jest to dosyć wciągające i też ma ciekawych bohaterów. I po prostu jej mangi według mnie mają coś w sobie. Też niektóre te historie są powiązane, to znaczy w jakiejś historii pojawiają się na drugim planie bohaterowie, którzy byli głównymi bohaterami w innej, ale absolutnie nie trzeba znać ich wszystkich, by którąkolwiek z nich czytać. To jest raczej taki miły bonus. Jak tak sobie zbierałam informacje do tego odcinka, to zobaczyłam, że nawet jedna z jej mang została w Polsce wydana. Nosi tytuł Uśpiony księżyc. Ponoć jest bardzo dobra, choć akurat tej nie czytałam, więc nie mogę tak z czystym sercem polecić, ale myślę, że jeśli wyszła spod ręki Kano Miyamoto, to na pewno jest godna polecenia. Ja za to bardzo dobrze i ciepło wspominam takie tytuły jak Vanilla Star, Aisanai Otoko, Amayakana Toge, Te o tsunaide Sora o i Rules. Także te 5 tytułów z czystym sumieniem polecam, plus Uśpiony Księżyc dostępny po polsku na pewno też jest świetny i właściwie to chyba też go mam zamiar nadrobić. To wszystko jak chodzi o mangi. Tym samym przechodzę do tej bardziej bonusowej części, która nie składa się tylko z książek i komiksów i chciałabym bardzo, bardzo gorąco polecić coś, co ostatnio obejrzałam. I jest to serial, ale nie Netflixa, o dziwo. Jest to serial dostępny na HBO Max i on chyba nawet wyszedł w tym roku, tak mi się wydaje. I z tego, co nawet czytałam, to w ogóle wziął szturmem HBO i był taki moment, że był na pierwszym miejscu i wszyscy go oglądali, więc nawet bardzo możliwe, że go znasz. Ale jeśli go nie znasz, to ja gorąco polecam. A jest to serial pod tytułem Nasza bandera znaczy śmierć. I ja nie chcę zdradzać za wiele, ale ten serial to jest serio złoto. Ma 10 odcinków i te odcinki są o długości około pół godziny, więc jest to dosyć krótka forma, taka bardzo lekka do obejrzenia albo przy jednym właściwie dwóch posiedzeniach, albo tak pod wieczór, jak chce się coś jednego jeszcze obejrzeć przed pójściem spać, to idealnie. Ja właśnie bardzo lubię mieć takie w zanadrzu seriale, które mają krótkie odcinki i super się to ogląda właśnie jak nie chce się czegoś bardzo wymagającego, a to takie nie jest, jest lekkie.
No i patrząc po tym, jak się ta historia zakończyła, to na pewno będzie kontynuacja, zwłaszcza że właśnie no mamy taki trochę cliffhanger, nie do końca, ale jednak. A jako że ten sezon zrobił furorę na tej platformie, no to na pewno będzie druga część. Ekipa tworząca ten serial jest spora i liczna, natomiast jednym z ważniejszych reżyserów i też aktorów grających w tym serialu jest Taika Waititi. I jest to gość, który jest między innymi odpowiedzialny za reżyserię filmu Thor Ragnarok czy film Jojo Rabbit. I dlatego o tym mówię, że ja go dobrze znam z tych filmów i dla mnie w ogóle samo to, że on jest jednym z twórców, to była bardzo mocna rekomendacja, by po serial sięgnąć i faktycznie widać, że wyszedł spod jego ręki, widać taki jego sznyt. No i o co chodzi w tym serialu, bo tak o nim mówię już od kilku minut, a nie mówię, o co chodzi. No generalnie jest to serial piracki, ale trochę inny niż większość. Punktem wyjścia jest to, że pewien nieszczęśliwy życiowo arystokrata brytyjski Stede Bonnet postanawia spełnić swoje marzenie, porzuca więc żonę i dzieci i wyrusza w morze, by zostać piratem. Tak oczywiście ten serial dzieje się chyba w drugiej połowie XVIII wieku, no czyli wtedy, kiedy wszystkie seriale pirackie i filmy mają miejsce. No więc Stede Bonnet zbiera załogę i próbuje piracić. I nawet wymyśla nowe określenie dla swojej roli, czyli Gentleman Pirate. Ponieważ on nie chce być takim zwykłym piratem, tylko takim piratem, ale takim bardziej uprzejmym, raczej stara się za bardzo nie krzywdzić ludzi, raczej nigdy nikogo w swoim życiu nie zabił i nawet nie planuje <laughs> nikogo zabić. Także chce być piratem, ale nie do końca. Można powiedzieć, że chce wziąć te wszystkie fajne, ekscytujące dekoracje, a tą bardziej krwawą część wyłączyć ze swojej pirackiej działalności. No i możesz sobie wyobrazić, jak patrzy na niego załoga, kiedy on im tłumaczy, że konflikty powinno się rozwiązywać rozmową i że nie wolno nikogo krzywdzić, że można kogoś obrabować i zostawić żywym. I też opowiada swojej załodze bajki na dobranoc i oni się do tego nie przyznają, ale uwielbiają to z czasem. No i generalnie Stede wraz z całą załogą prawdopodobnie szybko zginąłby marnie, ale przyciągnął niespodziewanie zainteresowanie bardzo słynnego pirata postrachu mórz Czarnobrodego. No i to się dzieje bodajże w trzecim czy czwartym odcinku i jak zaczniecie ten serial i stwierdzicie, a tak nie za bardzo, to dajcie szansę do tego trzeciego, czwartego odcinka, bo wtedy to się dopiero zaczyna dziać. On jest wcześniej, ten serial według mnie jest dobry, ale wtedy to już się zaczyna niezła jazda. I to wbrew temu wszystkiemu, co się może wydawać, to nawet nie jest przygodówka. To jest tak naprawdę komediowa obyczajówka w bardzo nietypowych dekoracjach. Ale to, co jest najlepsze w tym serialu, to jego bohaterowie i chemia, która jest między nimi. To, jak ten serial ogrywa romkomowe schematy, jest cudowne. Po prostu tak ogrywa te schematy z komedii romantycznych, że Można płakać ze śmiechu, naprawdę, jak się to przeanalizuje. A jednocześnie bohaterowie są naprawdę żywi i naprawdę widzowi zaczyna na nich zależeć. No i też nie chodzi tylko o główne postacie, bo o całą załogę, tych bohaterów tam jest niemało, ale jednak każdy ma swój rys i serio wiemy, kto jest kto i kto jaki jest. Uważam, że ten serial jest mistrzowski, naprawdę. Niesamowicie czekam na kolejną część i mega, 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 mega go polecam. Drugim serialem, być może takim oczywistym, ale musiałam o nich wspomnieć, jest Sex Education, w którym naprawdę mega ciekawie są prowadzone wątki queer, mimo że właściwie ten główny wątek można powiedzieć, że raczej dotyczy bohaterów heteroseksualnych, a przynajmniej takich, którzy gdzieś tam jest między nimi chemia, ale też właśnie bardzo fajnie w nim są poprowadzone te queerowe wątki. Jest to serial oczywiście młodzieżowy, obyczajowy, o brytyjskich nastolatkach w brytyjskim liceum, w nie za dużym miasteczku współcześnie. Liczy sobie już aż 3 sezony, no pewnie nie trzeba go nikomu przedstawiać, ale musiałam o nim wspomnieć. Mnie się najbardziej w tym serialu podoba to, że właśnie przedstawia osoby queer i pokazuje to tak lekko i naturalnie traktuje też tą różnorodność. W ogóle jakby to nie jest wątek, w sensie to nie jest wątek samo to, że ktoś na przykład jest gejem, tylko jest gejem, ale ma swój wątek. I okej, to jest powiązane, no bo to są nastolatki, które mają hormony i chcą romansować i tak dalej, ale to jest tak przedstawione tak naturalnie i lekko wszystko. I to nie tylko nawet ta różnorodność seksualna jest, ale też tożsamość płciowa i generalnie rzeczy związane z pochodzeniem, rasą, klasą, religią, kulturą, czy nawet wyglądem. Są w tej historii dwa dość fajnie zarysowane wątki romansu homoseksualnego i uważam, że jest to serial godny polecenia. Jeśli jeszcze nie widziałaś, to leć oglądać, bo warto naprawdę. Tak się złożyło, że dotąd poleciłam Ci głównie takie historie, które koncentrują się wokół boys love. Ale mam nadzieję troszkę to nadrobić poleceniami świetnych kont na Instagramie, które są trochę bardziej sfeminizowane, a właściwie to są całkowicie sfeminizowane. I chcę wspomnieć o trzech. Pierwsze to konto, które nosi nazwę Original Great Family. Ja oczywiście wszystko w opisie zalinkuję. Dam linki do tych wszystkich książek, komiksów i kont na Instagramie, o których mówię, także się nie obawiaj. Nie musisz szukać, zapisywać, wejdź w opis, znajdziesz tam link. Jest to konto, które jest prowadzone przez Ewelinę i Kasię oraz ich niespełna 3-letnią obecnie córeczkę Amelię. I jest to takie konto, które mi niesamowicie otworzyło głowę. A to dlatego, że ja po prostu nie miałam w swoim otoczeniu żadnej nieheteropary, która miałaby dziecko i o ile nigdy nie uważałam, że takie pary dzieci mieć nie powinny, to miałam do tego jakiś taki, powiedzmy, dystans, opór, a dzięki właśnie obserwowaniu dziewczyn to jakby zupełnie gdzieś tam uleciało.
I właśnie Ewelina i Kasia prowadzą takie w sumie typowo lifestyle'owe konto. Ono jest oczywiście nastawione na edukację odnośnie osób niehetero i też tworzenia przez nich rodzin, ale tak w sumie to głównie pokazują po prostu swoją codzienność i ja myślę, że to jest dokładnie to, czego potrzebujemy w Polsce, bo tak jak o sobie powiedziałam, tak, nie widziałam takich rzeczy, nie miałam w swoim otoczeniu, więc potrzebowałam, żeby mi to ktoś pokazał i zwyczajnie mnie z tym opatrzył, oswoił. No nie widuje się takich obrazków za często w mediach czy popkulturze, więc tym bardziej uważam, że warto takie konta obserwować. I przyznam szczerze, że o ile z początku właśnie trochę dziwnie mi się patrzyło na dziewczyny, to teraz już jest to dla mnie totalnie najbardziej naturalna i zwyczajna rzecz na świecie i o to chodzi i myślę, że właśnie ten edukacyjny wymiar najbardziej ma ich konto. Wcale nie jakaś tam teoria, opowiadanie, jak to tam powinno być, tylko po prostu pokazanie tego, że są najzwyczajniejszą w świecie normalną rodzinę, a ich dziecko jest też zupełnie najzwyklejszym dzieckiem pod słońcem i rozwija się dobrze, jest szczęśliwe. No i dziewczyny są z Bydgoszczy, czyli z miasta, z którego ja też jestem, więc ślę im pozdrowienia ogromne jako bydgoszczanka, jeśli jakimś cudem tu trafiły i mnie słuchają. Drugim kontem jest konto Ann, Ann Ratownica, tak się nazywa. I Ann jest osobą niebinarną, która z zawodu jest ratownikiem medycznym. I swoje konto prowadzi na temat równości, głównie oczywiście, i na temat edukacji odnośnie zwłaszcza właśnie osób niebinarnych i swojej perspektywy na różne problemy właśnie jako osoby niebinarnej. Aczkolwiek ze względu na jej zawód, no to też na temat szczepień na COVID, też Ann uprawia kitesurfing, więc też jest trochę o tym. No i jest to takie konto, na które się wchodzi i na początku jest takie wow, co tu się dzieje. Ann jest taką też osobą ekspresyjną, mam wrażenie taką kolorową, ale też taką, która w ogóle totalnie wali wprost. I jak się wczytać w jej posty i popatrzeć na to, co wrzuca, to można zobaczyć naprawdę ciekawą perspektywę, której no w mediach, przynajmniej u nas, praktycznie wcale nie możemy zobaczyć. Także szczerze, szczerze to konto polecam. I ostatnim kontem jest konto, które nazywa się Queerowy Feminizm. Konto prowadzi Ania, prowadzi je na temat oczywiście feminizmu, ale i równouprawnienia, ale właśnie z perspektywy i jakby z uwzględnieniem osób queer. No i Ania nie wyklucza nikogo i skupia się właśnie przede wszystkim, choć też nie tylko, na problemach tej społeczności queerowej i na tym kawałku problemów, które łączą problemy osób queer i problemy, z którymi mierzą się kobiety. Dlatego queerowy feminizm, jasne. To konto jest świetne, jest takie typowo edukacyjne, znajduje się tam dużo takich instakaruzel tłumaczących różne rzeczy, podobnie stories. Ania też napisała książkę, także też serdecznie polecam jej twórczość, bo jest naprawdę warta uwagi i Uważam, że Ania robi po prostu świetną robotę i zwyczajnie tłumaczy wiele rzeczy, których nie możemy często wiedzieć, jeżeli nie stykamy się z tymi problemami na co dzień. Okej, to już wszystkie polecanki, jakie dla Ciebie przygotowałam w dzisiejszym odcinku. Na koniec jeszcze taka radosna informacja, która myślę, że ucieszy zwłaszcza osoby z Poznania i okolic, ponieważ funkcjonująca w Polsce, mam nadzieję, że znana Ci grupa Stonewall, czyli taka właśnie grupa walcząca o równość, równouprawnienie osób queer. I ta grupa właśnie ogłosiła, że otwiera pierwszą stacjonarną queerową księgarnię w Polsce i otwierają oczywiście właśnie w Poznaniu. A jak piszą, zapraszają na jej otwarcie. W księgarni będą dostępne oczywiście oprócz książek też tęczowe gadżety, t-shirty, torebki, nerki czy grafiki i ten cały dochód z prowadzenia tej księgarni będzie przeznaczony właśnie na działalność grupy Stonewall. Księgarnia będzie się znajdować właściwie w centrum Poznania przy ulicy Kwiatowej 1. Otwarcie ma miejsce we wtorek 28 czerwca o godzinie 20. Ja jestem jeszcze dzień przed, ale możliwe, że jak ty już słuchasz tego odcinka, to to otwarcie miało miejsce. No i podczas Poznań Pride Week, czyli do 3 lipca, księgarnia będzie otwarta codziennie od 10 do 20, a później po tym 4 lipca będzie otwarta codziennie od 10 do 18. No i te książki od 4 lipca będzie można kupić też na stronie outandproud.pl, czyli oficjalnym internetowym sklepie grupy Stonewall. Kupując książkę w tych księgarniach, wspiera się statutową działalność grupy Stonewall, czyli wspiera się społeczność LGBT+. I na koniec, już na sam koniec tego odcinka chciałam powiedzieć, że właśnie przygotowując ten odcinek widzę, jak niewiele queerowych treści czytam i oglądam i jak mała jest ich różnorodność. I to widać zwłaszcza jeśli chodzi o przeczytane przeze mnie książki. I zdecydowanie mam zamiar to zmienić. Ja już mam kilka pozycji na oku i na pewno o tych, które będą najbardziej warte uwagi, dowiecie się w przyszłości z kolejnych odcinków. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wyciągasz z niego coś dla siebie, że może Cię czymś zaciekawiłam albo dałam do myślenia odnośnie tego typu lektur. Dziękuję jeszcze raz za uwagę. Ja już się żegnam. Na koniec przypominam oczywiście o subskrypcji podcastu w aplikacji, w której mnie słuchasz, o mojej grupie, o moim koncie na Instagramie. Wszystkie linki są w opisie. Życzę Ci miłego dnia, miłego tygodnia. Do usłyszenia. Pa!